uchwały w sprawie wyrażenia zgody na wniesienie wkładu pieniężnego do spółki Społeczna Inicjatywa Mieszkaniowa. Proszę Państwa, mam serdeczną prośbę do Państwa, żebyście skończyli rozmowy towarzyskie, ponieważ to przeszkadza w przebiegu sesji. Projekt uchwały został dostarczony Państwu wraz z uzasadnieniem. Otwieram dyskusję. Nie ma zgłoszeń do dyskusji. Zamykam i projekt uchwały poddaję pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę wcisnąć przycisk za i podnieść rękę. Kto jest przeciw, proszę, a, proszę przycisnąć przycisk przeciw i podnieść rękę. Kto się wstrzymał, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuję się i podnieść rękę. Informuję, że w głosowaniu jawnym za podjęciem uchwały głosowało siedemnastu radnych, jedna osoba przeciw, trzy osoby są nieobecne. I dziękuję Państwu za głosowanie. Uchwała została podjęta. To już pora taka, żeby... Dobrze, ale zachowajmy powagę do końca sesji. Przechodzimy do punktu kolejnego.